Hej, zaczynamy dzisiaj kolejnego vloga. Mamy dzisiaj trzynaście dni do wakacji. I no, ja jeszcze sobie leżę. Nie miałam pomysłu, co bym mogła zjeść, to zrobiłam sobie tylko kanapeczki z serem i z pomidorem. Będę oglądać YouTube'a. I vlog z wczoraj się renderuje. Włosy wysuszone. Idę, posprzątam trochę w pokoju, bo w sumie chcę to dzisiaj zrobić. I nie wiem, piękną mam fryzurę. Makijaż gotowy, makijaż mój cały dzisiejszy, czyli krem B B. Patrzcie, moją pierwszą szufladę już prawie ogarnęłam. Powywalałam tutaj rzeczy, które mi zagracały. Patrzcie, to są okulary Jasi, zostawiła je u mnie. Niedługo w ogóle Jasia u mnie będzie, więc znowu pewnie coś dla Was nagram. A więc tak, pierwsza szuflada z głowy. Druga to są kosmetyki, to raczej sobie tylko chyba lusterko wyczyszczę, bo, bo tu w sumie... A nie, dobra, trzeba, trzeba to przetrzeć. No. O matko! Tu się dopiero zaczyna. Patrzcie, jeszcze Scaling People Challenge. Ja to nagram, ja wam obiecuję, że ja to nagram. Tu się dopiero zaczyna. Dobra, tą książkę muszę zdać do szkoły. Więc sobie ją wrzucę do plecaka od razu. Tutaj te piórniki niech zostaną. Nie wiem w sumie, co tam mam jeszcze. Co to? A, to z angielskiego coś, to w sumie mogę to wyrzucić. Już mi to nie będzie potrzebne. Egzaminy napisane, to już... To już... A, co to jest? No to jest z polskiego coś. Zostawię sobie. To są wasze numery telefonu. Więc dobra, to sobie tu zostawię. O! Mam dla Leny zeszyt. Wiecie, jak ja kiedyś robiłam, jak mama kazała mi odkurzać, a mi się nie chciało. Znaczy, bo ja z reguły lubię odkurzać, ale jak nikt mnie do tego nie zmusza, jak mam sama taki zapał, że chcę, to wiecie, jak ja robiłam? Zamykałam drzwi do pokoju, włączałam odkurzacz i siadałam przy kompie. Po prostu sobie robiłam przy komputerze to, co miałam robić, a, kom- a ten, a odkurzacz był sobie włączony i mama myślała, że ja odkurzam. Już teraz tak nie robię, bo już mnie do tego nie zmusza. Czasem sama to zrobię. <laughs> Tak więc jakby kogoś mama kiedyś zmuszała i chciałby... Olena przyszła, widzicie? I chciałby udowodnić, że poodkurzał, to wiecie, co robić. <laughs> Ale ja was do tego nie namawiałam, jakby co. Daj mi buzi.
Dla mnie buźki daj. Dla mnie. Oj, nie. Oj. O Jezu. Dla mnie daj, daj buzi mi. O tu policzek. Co mamuś będziemy robić do jedzenia? Co? Truskawki ze śmietaną, z makaronem. Lena tam już nożem się bawi, już się rozpłakała, bo ja już przecież zabrałam. Nie, Lena? Jedziemy moją limuzyną e, na Dzień Dziecka do nas do szkoły. E, to jest nasza limuzyna. Nie, ja tu nie wejdę.
Co?
Ja tu nie wejdę.
Ja skoczę jakby co.
Nie! Spadliśmy na tej kulce. Ja na tej drugiej, Kacper na tej trzeciej spadł.
Dotarliśmy do końca.
Ja mam już tego dość.
O Boże.
Patrzcie, jak dziewczynka to sprytnie robi, a ja dwa razy spadłam.
O, spadła gdzieś.
No bo Kacper, co dobrego jesz? E, Water sponsoruje dzisiejszy vlog.
Jeszcze raz.
Kacper poszedł. <laughs>
Nie zaraz.
Mieliśmy już wracać do domu, dla Kacpra ten, jak to, łańcuch z rowera spadł, mnie zaczęła głowa boleć. I tak siedzę i czekam, aż on założy ten łańcuch. Długo jeszcze?
Chwila.
W ogóle drugi raz w życiu byłam na byku. Po pierwszy raz jak spadłam, to miałam uraz i nie chciałam iść. Dzisiaj jakoś się przekonałam. W sumie po powrocie, po powrocie do domu do was się odzywałam, bo w sumie poszłam spać. Zasnęłam. Teraz jest godzina dwudziesta czterdzieści dwa, ogarniam YouTube'a i będę jeść bułeczki maślane i pić kakałko. Taką mam ochotę, mówię wam. Hej, odzywam się do was po takim czasie. Jest już godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt i zamierzam skończyć teraz tego vloga, ponieważ kończę oglądać wjazd na chatę do Reziego, tam gdzie koszulki robią, będzie Rezimy dobrym i tak dalej. Kończę to oglądać i przy okazji słucham Krystyny Grimmi, o której zresztą przed chwilą przeczytałam, że ktoś ją zastrzelił. No, ja śpiewała na YouTubie coś. I no, tak więc tyle. I kończę tego vloga i, i mam nadzieję, że wam się podobał i widzimy się jutro.